Klangor to jest krzyk, zaśpiew żurawia zwiastujący wiosnę.
On gdzieś tam jest zawsze zza lasu, z oddali, trudno, trudno to wyczuć, gdzie, w ogóle skąd, wniesie w sobie jakąś tajemnicę.
Haniu, Haniu, słyszysz mnie? Słuchaj, musisz być jeszcze dzielna przez chwilę. Rozumiesz, jeszcze tylko przez chwilę. Haniu, spokojnie, rozejrzyj się i powiedz mi, czy widzisz tam gdzieś Gabrysię.
Nie, nie, nie widzę jej.
Dla mnie nośność tego tytułu polega na tym, że jest to słowo, które oznacza tranzycję z jednego stanu w drugi.
To był ten końcowy argument, który przekonał wszystkich, że, że jednak Klangor to jest, to jest bardzo dobry tytuł. Intrygujący, nieoczywisty i oddający tak metaforycznie gdyby tę potrzebę przyjścia nadziei, która w tym serialu gdzieś cały czas funkcjonuje, gdzieś tam cały czas się unosi.
Gabi! Gabi!
Ale to też mówi, o, osadza bardzo, bardzo wyraźnie nas nad, nad wodą. I wydaje mi się, że cała ta nasza historia w ogóle jest opowiadana oczywiście o ludziach, ale szalenie ważne są u nas plenery, przyroda, mimo że to jest taka przyroda smutna, zgaszona i deszczowa.
Tylko jest po prostu jakiś taki, taki samotny brzeg i człowiek z jego problemami właściwie, tak to mi się kojarzy chyba.
Ale, ale co, znaleźli Gabrysię? Czekaj, Hania.
Nie będę się dogadywał z degeneratami, nie będę!
Rafał, przecież to się wszystko kupy nie trzyma.
Klangor to również e, najnowszy serial Kanału Plus, w którym mam ogromną przyjemność zagrać główną rolę.
To Gabriela Wejman. Nie mogę w tej chwili odebrać. Proszę zostawić wiadomość po sygnale.